Dobra, jak widzicie, ja wyjeżdżam ze stacji zatankowany, załadowany i kierunek Niemcy. Dokładnie lecę okolice Hanoweru, jak zawsze w sumie.
Na końcu drogi skręć w lewo, dwadzieścia jeden, dwieście dziesięć, Turnowa, następnie skręć w prawo na rondzie, zjedź pierwszym zjazdem, dwadzieścia jeden.
Ech. Także do rozładunku mam sześćset czterdzieści dwa kilometry. Eee, ciężko nie ma, bo mam ledwo piętnaście ton. No. Także nie ma tragedii, fajnie nawet.
Skręć w lewo, następnie skręć w prawo na
Byleby się do Koszalina przebić przez Koszalin.
stu metrach, przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem.
Potem Szczecin, na Kołbaskowie pauza i dalej na ciszej nawigacja.
Przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem, dwadzieścia jeden.
I na jedenastce tutaj górny ring Berlina na tym Autohofie, tam pauzę robię. I gdzieś godzina piąta będzie jutro start. W ogóle jestem teraz, jadę przez Górę Chełmską w Koszalinie. Zobaczcie yy, w jesień jak to jest zarąbiście, nie? No powiem wam, że no magia. Fajne kolorki. Żółto, czerwono, zielono, no dla mnie bajka. Dobra, ja już miałem odezwać się generalnie na granicę na Kołbaskowe jak stanę, ale zapomniałem i trochę zajęty byłem. No, ale ja już generalnie w Niemczech. Zimno jak w tyłku. No ale cóż, niestety, godzina dziewiętnasta czterdzieści, generalnie godzina szesnasta siedemnasta już ciemno było. Także już niestety ta gówniana pora jest. Gdzie jakby nie było, będzie się wstawało ciemno, chodziło spać ciemno i no, taka lipa. No.
Siema wszystkim. Jak widzicie, woda się już gotuje. Ja za ten czas sprawdzę, czy wszystko gra. Jak światło włączę. O. Zobaczymy, czy wszystko gra. Wszystkie opony działają. Działają. Nie ma flaka. Dobrze, jakby nie było. Tu wszystko gra. Tu oponki grają. Świateła, wszystko eleganckie. Tu nieruszone. No. Tak elegancko wam powiem. Jest okej. Oczywiście, żeby życie miało smaczek. No, no to koreczek. Jest fajnie. Zobaczcie, ile tam jeszcze tego jest. Dobra, ja generalnie już rozładowa-, rozładowany i generalnie podjechałem już pod pierwszy załadunek. Będę ładować, no, dwieście kilo wagi. sześć metrów długie. No, patrzcie. Najprawdopodobniej będą to bramki do gry w piłkę. A czy, czy tak będzie, to się okaże. No, mam drugi załadunek też nie lepiej, bo tu mam dwieście kilo, tam trzysta osiemdziesiąt pięć z tego co pamiętam. I chyba gdzieś z trzydzieści kilometrów, także myślę, że się odezwę dopiero jak załaduję ten drugi załadunek. No, generalnie dalej mnie katar męczy, także to jest szok. Normalnie mnie zatyka. No, także to drugie miejsce załaduję i lecę. Rozładunki dwa, y, okolice Hamburga, o takie obrzeża Hamburga, że to tak ujmę. Pierwsza jakaś hala sportowa, właśnie te elementy sportowe. A drugie nie wiem co, jak z jakiejś coś z logistyki, też nie wiem co to za firma, także do usłyszenia, strzała.
No, to siema wszystkim. Piąteczek. Tak, puf i piąteczek. E, nie chciałem się wczoraj odzywać. E, nie miałem siły, trochę roboty wczoraj było. E, jazda po takich dosłownie pipidówach. I no, i jakoś nie miałem ochoty w ogóle odpalać aparatu. E, aktualnie, no jest e, zała... Generalnie wczoraj się zrzuciłem te dwa miejsca. E, pojechałem załadować drewno do tartaku i tam niedaleko, tam chyba pięćdziesiąt kilometrów, czterdzieści pięćdziesiąt kilometrów od ostatniej zrzutki. E, w kierunku tam Kiel. Mm, e, tam załadowałem, przyjechałem tutaj koło Bonn rozładować. No i w Euskirchen e, w P and G załadowałem pampery. Pampersy dla gówniaków. No i z tym lecę. Mm, gdzie ja lecę? zero sześć kod. To jest tam gdzieś Lipsk, nad Lipskiem w sumie. Tak wychodzi. Dojadę dzisiaj jak najdalej, tak e, planuję, ciekawe czy będzie miejsce, e, żeby postawić się na Eisenachu. Czy mi się to uda, zobaczymy. No mam taki czas na styk z zapasem dziesięć minut. Jak to wyjdzie w praniu, zobaczymy, czy dam radę. Miejmy nadzieję, że się nic nie będzie psuło. Dobra, generalnie ja już... No, wczoraj dojechałem na Eisenacha, <clears throat> na tą pompę. S to jest chyba, chyba tak. Ta nowo powstała. Fakt faktem było od cholery miejsce, że można było sobie wybierać, także nie narzekam. No i w sumie kończę tego vloga, ten tydzień kończę. E, następny tydzień zobaczymy jak będzie. Z tego co wiem, to rozładowuję te pampersy w Rossmannie. I coś tam, z tego co wiem, oczywiście w poniedziałek, no, w poniedziałek rozładuję i później zobaczycie w następnym vlogu. Także ja się z wami żegnam i zapraszam do oglądania następnego vloga. Siema.